Moje W działa tak, że jak je odpalisz i, i dostajesz damage, to potem odnawiasz sobie tam procent tego damage'a, który odzyskałaś.
Det, det, detonuj.
Który dostałaś.
Nice puchar. O, pierwszy trafiony. Hmm.
Wbijaj się w nich, przecież grasz tankiem.
Ale co ja mam robić tutaj?
Bić się. A, otworzyło się już to, a ja flashowałem.
Aha.
A? Kurwa, autoataki Kalisty to nic nie biją. Dobra, ja może po prostu będę stał w miejscu, nie będę. Jebane, czemu Kalista bije tak mało z autoataczków? Śmieszny damage.
Bo jak nawtykasz zapałek w gówno,
Ała. Ała, pomóż mi.
no ja nie biegnę tak szybko.
Nie no, wykałaczki mi zniknęły. Kurwa, niech ona umrze. Dobra, wyleczyłem się. Nie wiem, nienawidzę kurwa tej postaci, nie? Już nigdy więcej nie wezmę.
Dlaczego?
A on mnie kurwa krytnął za pół H P, a ja tak se mymlam z tych autoataczków.
Ja pierdolę i wykałaczki mi wylecą z niego.
Dostał.
Czemu Mundo to robi? Dla społeczności. Mundo zawsze powtarza. Niedbanie prowadzi do nieperfekcji. Przepuść Mundo! Ja lekarz! Nie zapomnij umówić się na kontrolę.
Twój ból to dla nas byle błahostka.
Zaun to idealne miejsce, aby praktykować medycynę. Tam wszyscy chorzy.
Nadziewaj ją na szaszłyk. Dobrze. Dobra, stój i patrz.
Uniwersytet medyczny, tak. Mundo chyba uczęszcza. Piła!
Weź jej nie bij, to sobie ponabijam jak gamblera.
Gdyby z poduszkami na ścianę.
<laughs> Ja wiem. Jaka kalista. Kurwa. Ja? Znaczy, jak to wytłumaczyć?
Wszyscy płacą. Zwiększamy!
Oto prawda!
Miliardy kropli leczącego soczku na już!
Dobra, sztuczka. No nie, to mnie trafiło.
Porażka, jaką było twoje życie, zapisana
Co mnie kurwa zabiło? Kokon zbierz, zbierz kokon, chcę wstać.
Wstań, nie powiedz, nie jestem sam. Wiesz, bezpiecznie, gap się przy, przed siebie.
Nie no, jeszcze trzeba wygrać.
Ja idę pierwsza, patrz na mnie, wrzucam W.
Kim ja być, żeby udawać Boga? A potem sobie przypomina, ja to Mundo!
Nie podchodź!
Pierdolę. Oni muszą się tak źle bawić, nie? Jak ja tak skaczę.
Te prześwietlenia wyglądają w porządku.
Dostał.
Tak by Mundo powiedział, gdyby się
Nie wiem, kurwa, kapelusz mam na, na oczach, mam, mam kapelusz, nic nie widzę.
Nawet nie, nie mam maeski, żeby pokazać.
Ale zjebany czempion, Boże.